Cześć, na imię mam Karolina i pokażę Wam, jak dbam o środowisko. Zacznę od segregacji śmieci. Zużyte butelki wyrzucam do opakowań. Białe szkło oddzielam od kolorowego szkła. W wydzielonych miejscach znajdują się opakowania na zużyte baterie. Metale i puszki wrzucam do osobnych opakowań. Gazety i, zużytą, i zużyte kartony oddzielam od innych rzeczy. Idąc na zakupy, nie zabieram torby plastikowej, ponieważ ona szkodzi środowisku. Zabieram torbę ekologiczną, która jest przyjazna naszemu środowisku. Dbam, aby wszyscy domownicy wyłączali ładowarkę z prądu. Pilnuję, by woda nigdy nie leciała bez potrzeby. Nie zawsze muszę mieć zapalone wszystkie światła, dlatego oszczędzam energię. Korzystam tylko z żarówek ekologicznych, ponieważ one sprzyjają środowisku. Dbaj o środowisko. Przyszłość zależy także od Ciebie.